Cześć, z tej strony Creeper i witam was na kanale WrestleGoal. Już dzisiaj odbędzie się wyczekiwana gala Premium Live Event Survivor Series Wargames. Jest to już czwarty rok, kiedy WWE przerzuciło stypulację walki w podwójnym ringu do głównego rosteru. Jest to idealny moment, żeby omówić sobie historię poszczególnych walk kobiet oraz mężczyzn. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, by film was nie minął. Pamiętajcie, że z moją opinią zgadzać się oczywiście nie musicie i możecie napisać swoją opinię na dole w komentarzu. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie każdą walkę mężczyzn i kobiet Wargames od 2022 do 2025. Mimo że nagrywam to przed ostatnim odcinkiem SmackDown przed Survivor Series Wargames, to myślę, że nie będzie to jakiejś większej różnicy, jeżeli omówimy sobie każdą historię walk, czy miały sens, czy nie miały sensu. Nie będę dużo mówić, każdy mógł sobie znaleźć wyniki tego SmackDown i matko jedyna, naprawdę. Jestem zawiedziony całym przebiegiem turnieju Last Time is Now. To miała być walka o ostatniego przeciwnika Ceny, a nie kto robi lepsze chanty z publicznością. Ale dobra, nie o to chodzi w tym odcinku. Pamiętajcie, że jeżeli czegoś zabrakło, z czymś się nie zgadzacie, z czym się zgadzacie, jeżeli macie swoją inną opinię na temat poszczególnej walki Wargames, to zapraszam do dyskusji na dole w komentarzu. Chciałem wrzucić ten odcinek w piątek, jednak z powodów prywatnych niestety nie uda mi się tego wrzucić w piątek, więc najlepszą opcją będzie wrzucenie tego idealnie w sobotę o godzinie 12. Dla mnie to będzie lepsza opcja. Miałem postanowienie, żeby wrzucać na tym kanale odcinki co 3 dni, jednak do takiego odcinka, gdzie już miałem to zaplanowane od tygodnia, trzeba się do tego idealnie przyłożyć, trzeba wszystko przypomnieć sobie, trzeba sobie rozpisać, co i gdzie powiem, jednak problem jest taki, że ja do takich filmów nie robię scenariusza, więc robię wszystko z głowy. W tym odcinku posłużyłem się kanałem WWE, gdzie zrobili skróty każdej rywalizacji, każdej historii Wargames. Jest to idealny moment, żeby zrobić sobie streszczenie i przypomnienie, jak wyglądała poszczególna podbudowa gal i walk Wargames. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do odcinka, bo jeżeli dalej będę tak gadać, to film będzie trwać powyżej 12 minut. 19 września 2022 roku Triple H ogłosił, że zamiast walk Survivor Series między brandami, wydarzenie tego roku będzie zawierać dwa pojedynki Wargames, po jednym dla mężczyzn i kobiet, które będą 5 na 5, co było wtedy pierwszym przypadkiem, a pierwszą walką, którą sobie omówimy, będzie to walka 10-osobowa kobiet. Sama podbudowa i rywalizacja była naprawdę dobra. Każda z każdą miała jakąś rywalizację. Alexa Bliss, Asuka i Bianca Belair toczyły rywalizację z Damage Control. Jednak jak wiemy, to jest walka 5 na 5, więc kto jeszcze do tej rywalizacji i ogólnej walki został dodany? Do drużyny Face'ów powróciły Becky Lynch i Mia Yim, a do heelowej drużyny powracająca Nikki Cross i młoda Rhea Ripley. Mia Yim zaatakowała Rhea Ripley, co miało sens, bo później dołączyła do The OC AJ Stylesa, Karla Andersona i Luke Gallowsa przeciwko Judgment Day. Sama walka była piękna, rywalizacja i podbudowa też była dobra, nie można na nią jakoś zbytnio narzekać. Nie było to jakoś naciągane, Bianca Belair od kilku miesięcy rywalizowała z Damage Control, więc to wydarzenie idealnie pasowało do rozwiązania całego konfliktu.
Bez jakiegoś większego zaskoczenia wygrała drużyna Face'ów. Walka naprawdę była dobra i na tamten rok pierwsza walka kobiet w takiej stypulacji oddała pozytywnie. Nie była to jedyna walka Wargames podczas tego premium eventu, a mieliśmy bardzo mocną, podbudowaną historię między Bloodline a Drew McIntyre'em, Kevin Owensem i Brawling Brutes. Sama podbudowa i rywalizacja rozpoczęła się od gali Clash at the Castle, gdzie Drew McIntyre podjął Romana Reignsa o jego dwa tytuły. Przy większym zaskoczeniu nie wygrał McIntyre, a pojawił się Solo Sikoa, czyli kuzyn Jeya Uso i Jimmy'ego Uso, który pomógł zwyciężyć Romanowi Reignsowi. Samo zestawienie obu drużyn ma jakikolwiek sens. McIntyre ma rywalizację z Bloodline, Brawling Brutes miało bardziej rywalizację przeciwko Usos. I ostatnia osoba w drużynie Face'ów, czyli osoba, która od kilku lat walczyła z Bloodline, czyli Kevin Owens. Wszystko w tej walce miało sens. Jednak najlepszym momentem całej rywalizacji był Sami Zayn. Musiał wybrać, po której stronie stanie, czy po stronie Bloodline, czy przejdzie face turn i dołączy do swojego byłego rywala, byłego przeciwnika, byłego najlepszego przeciwnika Kevina Owensa. Kevin Owens od kilku miesięcy starał się namówić Samiego Zayna, że to nie ma sensu, on powinien się w końcu od nich odwrócić. Jak każdy wie, cały face turn był troszeczkę później, ale to nie o to chodzi w tym odcinku. Walka była przepiękna, a zakończenie dodało tylko wisienkę na torcie. Sami Zayn staje u boku Bloodline i tym samym drużyna heelów i całego Bloodline wygrywa. Piękna pokazana rywalizacja, podbudowa też świetna. Mimo wielkiej rywalizacji McIntyre'a z Sheamusem, to widać to, że jeżeli chcą, będą chcieli zawalczyć obok siebie, to mogą na spokojnie walczyć przeciwko Bloodline. Jeżeli ktoś z Was nie ogląda tego pojedynku, to serdecznie zapraszam. Przepiękny Ten Man Wargames match. Otwieramy 2023 po raz kolejny Wargames kobiet, który w tym roku był inny niż inne. Nie była to walka 10 kobiet, była to walka 8 i moim zdaniem jedna z najlepszych i najciekawszych podbudow Wargames kobiet w przeciągu ostatnich 4 lat. Cała historia podbudowa zawiera bardzo dużo plot twistów. Gala odbyła się 25 listopada, a z całą rywalizacją i całą podbudową przenosimy się do 30 czerwca. Zaczynamy od tego, że Iyo Sky i Bayley postanowiły obciąć włosy Shotzi i mimo tego, że na dzisiejszy okres Shotzi nie jest aż tak wysoką postacią, to w tym Wargames meczu miała bardzo dużo sensu. Pięciomiesięczna podbudowa całego Wargames meczu. Iyo Sky wygrywa walizkę Money in the Bank, a chwilę później zainkasowuje ją na SummerSlam, pokonując nową mistrzynię Biankę Belair. Tak jak wcześniej wspominałem, bardzo dużo plot twistów i zwrotów akcji, ponieważ powróciła Kairi Sane i Asuka przerzuciła się na Damage Control, przechodząc heel turn. Była to wtedy nowo odświeżona stajnia Damage Control. Asuka, Bayley, Iyo Sky, Kairi Sane i Dakota Kai. Jeżeli ma być szczery, największą rolę spośród face'ów najbardziej miała Charlotte Flair i Shotzi.
Shotzi nieraz próbowała przeszkodzić Bayley i może obciąć jej włosy, miała z nią walkę 1 na 1, Charlotte Flair też miała jakikolwiek sens, Bianca Belair powróciła i kto mógł być czwartą osobą w drużynie Face'ów? Becky Lynch, tak samo jak to rok wcześniej powróciła, żeby zostać tą ostatnią wrestlerką w drużynie Face'ów. Moim zdaniem jest to najlepiej podbudowany i najlepszy Wargames kobiet w ostatnich 4 lat. Niestety, jak wiemy, rok później wyglądało to naprawdę słabo. Ale dobra, o tym powiemy sobie później. Kończąc ten Wargames kobiet, po prostu Absolute Cinema, tak samo jak to wcześniej mówiłem, zapraszam do ogólnego streszczenia, obejrzenia tego streszczenia. Może trwa nawet nie pół godziny, to jest warte obejrzenia całej historii, całej podbudowy nowej stajni Damage Control i narastających problemów w przeciągu kilku miesięcy po tym wydarzeniu. Wargames mężczyzn. Moim zdaniem jeden z najlepszych, najlepiej podbudowanych, najlepiej rozbudowanych, najlepszych storyline'ów Wargames w przeciągu 4 lat, nie licząc oczywiście Wargames kobiet, bo to do tego nie ma jakiegokolwiek porównania. Wargames mężczyzn było lepsze. I tak z upływem lat, patrząc na to wszystko, to tęsknię za tamtym Judgment Day. Może ich wnerwiali, że pojawili się na każdej tygodniówce, to teraz za takim czymś tęsknię. Rewelacyjna podbudowa cofająca nas nawet do walk Kevina Owensa i Samiego Zayna przeciwko Finnowi Balorowi i Damienowi Priestowi. Wszystko zaczęło się po SummerSlam, gdzie Jey Uso został zdradzony przez swojego własnego brata, przegrywając walkę o tytuł Undisputed WWE przeciwko Romanowi Reignsowi. Z tego powodu Jey Uso odszedł i powrócił na Monday Night Raw, gdzie ogłosił go Cody Rhodes. Od tego momentu Jey Uso narodził się jako The Yeet Man. I teraz przechodzimy do momentu, która mi się w cholerę podoba w każdym aspekcie. Cody Rhodes i Jey Uso wygrywają tytuł Undisputed WWE Tag Team, chwilę później je tracą. Judgment Day co chwilę próbuje kogoś zrekrutować do swojej drużyny, czy to na początku Jey Uso, czy później Seth Rollins, który szczerze by tam pasował tylko z tego powodu, że miał rywalizację z Cody Rhodesem. Następnie McIntyre po jego porażce z Sethem Rollinsem na Crown Jewel, a na końcu dołączył do nich JD McDonagh. No i zaraz, mamy przecież 8 wrestlerów. Cody Rhodes, Jey Uso, Sami Zayn i Seth Rollins kontra Judgment Day. Przecież jest 8 osób, a nie 10. No właśnie, tu się coś zmienia. Drew McIntyre przechodzi heel turn, atakując Jey Uso i dołączając do drużyny Judgment Day. Dosłownie chwilę przed galą Wargames drużyna Face'ów postanowiła nam ogłosić ostatniego członka tej drużyny. Był nim sam Apex Predator, The Viper, Legend Killer, Randy Orton. To była też mocna zagrywka ze strony WWE, żeby ogłosić na razie Randy'ego Ortona, bo nie będzie wielkich niespodzianek, bo myśleliśmy, że w drużynie Face'ów będzie CM Punk. No, CM Punk był, ale później. Walka od samego początku idealnie podbudowana.
To nie jest tak, że jest pchana na siłę, albo podbudowa zaczyna się miesiąc przed galą. To od deski do deski miało sens. Drużyna face'ów wygrywa i nic się już nie stanie, prawda? Prawda? CM Punk powraca do WWE. Wnerwiając przy tym Setha Rollinsa, ale jak ktoś już się spotkał z wypowiedzią Setha Rollinsa na temat CM Punka, to wiemy, dlaczego tak zareagował. Podsumowując, jeden z najlepszych podbudowanych i najlepszych Wargames meczy w historii głównego rosteru. Nic nie przybije tak dowolonej podbudowy, tak dowolonych plot twistów i tak dobrego pojedynku. Nieszczęsny 2024. Nie lubiłem nic w tym aspekcie, a w szczególności w podbudowie walki kobiet. O walce mężczyzn powiem sobie za chwilę. Koniec podbudowy przed walką nie miał jakiegokolwiek sensu. No dobra, Nia Jax, Candice LeRae i Tiffany Stratton trzymały się razem. Judgment Day to wiadomo, też się trzymali razem. Bayley straciła tytuł z Nia Jax, Bianca Belair i Jade Cargill miały tytuł Women's Tag Team, chociaż czekaj, bo tu nie ma Jade Cargill, tu jest Naomi, która ją zastąpiła. Pojawiła się Iyo Sky i powracająca Rhea Ripley. I to jest idealny pomysł, żeby zrobić z tego Wargames match. Jakby nie wiem naprawdę, co w tej całej rywalizacji robi Iyo Sky. Ona tam nie pasuje. Naomi zamieniła się za Jade Cargill, ale potem wiadomo, jak to wyglądało, kto ją zaatakował jednak na tym parkingu. Nic mi się nie podobało w tej podbudowie i chyba nikt się nie obrazi, jeżeli bez zbędnego przedłużenia przejdziemy sobie do Wargames mężczyzn. Tam będzie więcej do omówienia, rywalizacji, rodziny z rodziną. Kończymy 2024 lepszym Wargames meczem, z lepszą podbudową i lepszą rywalizacją. Wszystko zaczęło się od Bad Blood, gdzie Jey Uso powrócił, atakując Bloodline Solo Sikoi. Też mówiąc już o samym Solo Sikoi, WWE postanowiło zrobić z niego drugiego Romana Reignsa i odwrócił się od Bloodline, tworząc swój własny Bloodline z Jacobem Fatu, Tama Tongą i Tonga Loą. Mocne nazwiska wam powiem szczerze na przestrzeni lat. Przechodzimy teraz do drugiej części, czyli Jey Uso, Jimmy Uso, Roman Reigns i Sami Zayn. Po tych wszystkich zdradach, po tym wszystkim, co się stało na przestrzeni 2 lat, muszą ze sobą porozmawiać i jakoś się połączyć. Jey Uso nie chciał z nikim w ogóle rozmawiać. On miał już swoją ścieżkę. On ma tytuł interkontynentalny i on nie połączy sił ze starym Bloodline. Jednak po tym, co się stało na Raw, gdzie Bron Breakker wygrał tytuł interkontynentalny po pomocy Bloodline Solo Sikoi, wszystko się zmieniło. Jednak doszliśmy do rozmowy między całą czwórką, jednak tym najmniej, któremu ufali, był Sami Zayn. Jak każdy pamięta, Sami Zayn kopnął Helluva Kickiem Romana Reignsa, a później został zauważony przez Jeya Uso i Jimmy'ego Uso na parkingu, gdzie rozmawiał z Solo Sikoą. WWE budowało wszystko do tego, żeby Sami Zayn jednak dołączył do Bloodline. Jednak tak samo jak wcześniej mówiłem, to będzie walka 4 na 4. Skąd jeszcze weźmiemy jednego wrestlera w każdej drużynie?
I dla mnie jeden z najbardziej absurdalnych wyborów do drużyny, czyli nie jakiś McIntyre czy ktoś inny, do drużyny Bloodline dołącza Bronson Reed, który nie ma jakiejkolwiek rywalizacji z Bloodline, nie ma jakiejkolwiek historii z Bloodline, a jest tam tylko z powodu takiego, że Seth Rollins miał być w drużynie Face'ów, ale pamiętajmy, że Seth Rollins był świeżo po rywalizacji z Jimmym, Romanem, Jeyem i Sami Zaynem i on nie chciał z nim współpracować, a w szczególności z Romanem po tych wszystkich latach. Do samego rozwiązania pytania, kto będzie tym piątym wrestlerem w drużynie Face'ów, pojawia się powracający The Wiseman Paul Heyman. Ogłasza piątego członka drużyny, którym jest CM Punk. Mimo że nie podobała mi się decyzja dołączenia Bronsona Reeda do drużyny heelów, ta sama walka oddała pozytywnie. Na samym końcu Solo Sikoa został dosłownie zmiażdżony przez każdego, a Bronson Reed doznał kontuzji. Wielka szkoda dla niego. Walka oddała w porównaniu do walki kobiet. Zapomniałem powiedzieć o samej walce, walka była po prostu paskudna. Jedyne, z czego pamiętam walkę kobiet, to z tego, że Nia Jax zboczowała atak krzesłem. Zboczowanie ataku krzesłem. No trzeba potrafić. Przechodzimy do najnowszych Wargames meczy kobiet i mężczyzn. Zaczynając od Wargames kobiet. Jak popatrzymy sobie na obie drużyny, to mają tam jakikolwiek sens i historię. Becky Lynch pojawiła się w heelowej drużynie kobiet po tym, jak AJ Lee pomogła wygrać Maxine Dupri jej pierwszy tytuł mistrzowski w historii, wygrywając tytuł Women's Intercontinentalny. Już jakiś miesiąc temu mieliśmy face to face Kabuki Warriors i Becky Lynch, co mogło doprowadzić do tego, że Becky Lynch połączy siły na Wargames meczu. Iyo Sky i Rhea Ripley były tutaj pewne. Alexa Bliss i Charlotte Flair tak samo po tym, jak straciły tytuły Women's Tag Team przeciwko The Kabuki Warriors. No i dla mnie coś, co mi się nie podoba, w szczególności może dlatego, jak wyglądała cała historia i jak ogólnie wygląda opinia Nia Jax, bo naprawdę średnio z nią to wszystko wygląda. Botche i te inne wszystkie pierdoły, wszystko z jej winy. I co najciekawsze, widzimy debiutującą Lash Legend. Każda z każdą ma jakiś tam konflikt. Jednak najciekawiej było w face'owej drużynie kobiet, gdzie Charlotte Flair mówiła, że jeżeli Rhea Ripley będzie, to ona odpada. Pamiętamy całą rywalizację między tymi dwoma paniami. I nagle teraz mają stanąć po jednej stronie, bo te straciły tytuły Women's Tag Team, a Iyo Sky i Rhea Ripley mają z The Kabuki Warriors rywalizację. Jako iż gala Survivor Series jeszcze się nie rozpoczęła, to dam swoje typy i moim typem na kobiecy Wargames match będzie zwycięstwo drużyny Face'ów AJ Lee, Alexa Bliss, Charlotte Flair, Iyo Sky i Rhea Ripley. Mając takie wielkie nazwiska, nie widzę tego, żeby WWE dało im porażkę. Dobra, skończyliśmy już walkę kobiet, czas przejść do jednego z najmocniejszych teraz Wargames meczy. Patrząc na nazwiskach, jeden z najmocniejszych Wargames w historii. CM Punk, Cody Rhodes, Roman Reigns i The Usos zmierzą się przeciwko Brock Lesnar, Drew McIntyre i The Vision.
WWE postanowiło dać nam błędne informacje, bo na kanale pojawił się już odcinek z Road to Survivor Series 2025 i pierwszą rzeczą, która została w tym filmie pokazana, jest walka Cody'ego Rhodesa i Drew McIntyre'a na Saturday Night's Main Event. Czy od tego to się wszystko zaczęło? Absolutnie nie. Już wcześniej Division miał rywalizację z The Usos albo Romanem i Jeyem Uso w tag teamie. Nie rozumiem tego, żeby zacząć od rywalizacji Drew McIntyre'a i Cody'ego Rhodesa, jak mogliśmy to jeszcze troszeczkę więcej pociągnąć, dać to jeszcze, co było wcześniej, na SummerSlam, WrestlePalooza czy na jakimś innym Premium Live Evencie. Rywalizacja mogła wyglądać lepiej, ale może nie chcieli, żeby film trwał powyżej godziny. Do tego czasu podziało się dużo. CM Punk wygrywa tytuł World Heavyweight, a Raw po gali Saturday Night's Main Event Jey Uso i CM Punk zawalczyli z Division i co zaskakująco, Logan Paul pojawił się i zaatakował CM Punka, dołączając do Division. Dalej mówię, że Logan Paul ma najmniejszy sens z całej piątki. Lesnara mogę zrozumieć tak, że już wcześniej mieliśmy konfrontację między Lesnarem a Heymanem i mieliśmy pogawędkę na SmackDown. To mogę jeszcze zrozumieć, to było wszystko zaplanowane i mieliśmy zapowiedź tego, że Brock Lesnar połączy siły z Paulem Heymanem. Division jest pewny w tej walce, McIntyre też jest pewny po rywalizacji z Cody Rhodesem. CM Punk Division, Roman Reigns i The Usos tak samo jak wcześniej, rywalizacja z Division. Jednak jeszcze przed tym wszystkim mieliśmy tylko potwierdzenie czterech osób w drużynie Face'ów i cztery osoby w drużynie Heelów. Więc chyba nic dziwnego, że w drużynie Face'ów pojawia się Roman, a w drużynie Heelów pojawia się The Beast Brock Lesnar. W każdym Raw, na każdym SmackDown mieliśmy albo to Brawl, albo pogawędkę na zapleczu, albo walkę między jakąś osobą z drużyny Face'ów przeciwko jakiejś osobie z drużyny Heelów. Miejmy nadzieję, że na nagranym odcinku SmackDown nie mieliśmy jakichś większych spoilerów, coś, co mogłoby dosłownie obrócić cały odcinek, bo dla mnie nie miałoby sensu czekać do kolejnego SmackDown tylko po to, żeby nagrać ten odcinek. No to nie miałoby sensu. Ciężko mi naprawdę stwierdzić, kto może tą walkę wygrać. Mogą to wygrać i face'owie, i heelowie. Jednak patrząc tak z tego, jak WWE potrafi bukować niektóre gwiazdy, to chyba drużyna face'ów jest na lepszej pozycji. Wyobrażacie sobie zwycięstwo Brona Breakkera, Bronsona Reeda i Logana Paula nad Romanem, Codym albo CM Punkiem? Też mi w to ciężko uwierzyć. Ale może WWE zrobi coś innego i w main evencie dostaniemy może w końcu heel turn Jeya. Może w końcu dostaniemy jakąś nową postać, tego Yeetmana. Może teraz to będzie No Yeetman, jak to był kiedyś jego brat Jimmy. A wy, jak oceniacie każdy Wargames match? Jak oceniacie obecny Wargames match, ich podbudowę? Jaka była najlepsza podbudowa waszym zdaniem i jaka była najgorsza? Piszcie na dole w komentarzu. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu, jak oceniacie historię walk Wargames.
Każdy z nich ma poszczególną historię, która jest warta omówienia. No i dotarliśmy do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że cały odcinek Wam się spodobał, cała historia, całe omówienie Wam przypadło. Jeżeli z czymś nie zgadzacie albo czegoś nie dopowiedziałem, piszcie na dole w komentarzu. Najbardziej zapraszam Was po gali Survivor Series Wargames, gdzie omówimy sobie w komentarzu, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli wrócicie, same Wargames mecze na 2025. Czy dotrzymają hype'u? Czy dotrzymają potencjału? Która walka wyjdzie lepiej? Kobiet czy mężczyzn? Długo starałem się nad zrobieniem tego odcinka i myślę, że to jest idealna pora, żeby taki odcinek wstawić wszystkich rywalizacji, wszystkich podbudow, całej historii, wszystkich walk, ocen, bo jest to naprawdę warte omówienia i powspominania, jak to kiedyś wyglądało i jak to wygląda teraz. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!